Hej, witam was bardzo serdecznie w 10. już odcinku z ThePlanetCrafter. A mamy trochę tego wszystkiego do posortowania. Jak zawsze się pomyliłem. Teraz gdzie tu jakieś wolne miejsce jeszcze jest? Tutaj. Obsydian. Stawmy to tak. Tutaj jeszcze nie wiem, jak to działa. Optymalizator. Totalnie nie wiem, gdzie takie coś znaleźć jeszcze. I dobra, uran. Uhu. Iridu trochę jest. 3, 6, 9. Dobra, akurat będzie na jeden pręcik. To zmniejszy się trochę tego wszystkiego. <clears throat> Kwarc pulsarowy. Osm. A nadstop jeszcze tu gdzieś mieliśmy. 450% tlenu. Na zewnątrz mamy 400 chyba. Tak. Można dać tą 450. Pijmy się. Teraz tak, do różnych sobie to wszystko dam na razie. Oj, przepraszam, na razie. 10, 15, 20. A. 4, 5, 6. Dobra, mamy 3 pręty. Wybuchowy proch. Nadstop i 3 butelki wody. Jeden? Jeden. Kurde, tutaj jakie jezioro już się zrobiło małe. Fajnie, fajnie. A reaktor damy sobie tutaj u góry. O ile się to da, tak. Chyba się nie da. No to damy go obok.
Co tu jeszcze mamy do zrobienia? Rozsiewacz kwiatów. Właśnie. Też trzeba będzie zrobić. Jak to tu już wygląda? Póki co całkiem fajnie. Mamy pierwszego glona na dnie. Kurde. Super. Tylko nie pamiętam, do czego on był. Ale to się z czasem znajdzie. Dobra, rozsiewacz kwiatów. Nawóz? Zrobimy może dwa. Nadstop. Butelki wody. A, i magnes jeszcze. Akurat mamy dwa. A z butelkami wody może być chyba ciężko. Aczkolwiek może nie. Dobra, zobaczmy. Jeden dajmy sobie tutaj. Drugi zarzućmy sobie tutaj. O, akurat jedna butelka została, super. Wybuchowy proch. A, glony były potrzebne do próbek bakterii. Okej. Ohoho. I do nawozu. Dobra, wybuchowy proch. Jest nam do czegoś potrzebny teraz? <clears throat> Chyba na razie nie. To póki co powoli sobie rośnie.
Żeby donice zrobić ze dwie. A to jest potrzebne do nich. Gdzie one były? Tu. Magnez, kobalt i nawóz. <clears throat> Z magnezem i kobaltem raczej problemu nie będzie. Gorzej z nawozem. Czekaj, po jednym? Tak, po jednym. Dobra, te glony dajmy do różnych na razie. O, ho, ho, ho. No i dobra, niech będzie to tak. Tu jeszcze woda jest. Aczkolwiek nie przyda nam się. Bardziej przyda nam się tlen. <clears throat> Bierzemy 3 kapsułki i idziemy zwiedzać. To niech się tu ładnie rozprzestrzenia. A my w międzyczasie odwiedźmy sobie trochę miejsc. Zobaczmy. Tutaj kolejne jeziorko się robi, widzę. Gorzej jak będę musiał wszystko przenosić, bo mi zacznie wszystko się topić. <laughs> No to już wtedy nie będzie miło. Tutaj też widzę. No ale dobrze, zaczyna coś się planeta rozwijać. Właśnie, zajrzyjmy sobie jeszcze do naszej koparki.
I dawno nie patrzyłem na nasz ekran terraformacji niestety, ale myślę, że po wyprawie jak wrócimy, to spojrzymy, co tam się dzieje. Ulala. Ulala. To taka skrzyneczka, to takie to ja lubię. Coś się odnowiło? To się nie odnawia. Chyba nie. Uhuhu. Roztopiło się. Mamy jeszcze więcej osmu. Superancko. Aha. To tutaj nam się otworzyło, widzę. Mamy siarkę. Irydu na razie nie zbieram. Bardziej skupię się na siarce i na tym, na osmie. <clears throat> Bo to nam się najbardziej przyda na razie. Miejsca jeszcze trochę jest. Więc myślę, że dobrze, że tu przyszliśmy jednak. <laughs> Fajnie, fajnie. Oj. Co tu jest na górze? Chyba nic. No dobra. To już zbierzmy ten iryd. No troszeczkę tego wyszło. Tutaj co mamy? Dobra, weźmy ten magnes może. Także fajnie, fajnie. Do tego się nie spodziewałem.
I zobaczmy sobie najpierw na ekran. No powolutku idzie do jeziora. 42%. Fajnie. Wszystko sobie powoli rośnie. Dobra, siarka. 2, 3, 4, 5, 6, 7 sztuk. Super. Osmu mamy też 5 sztuk. Trochę irydu. Aczkolwiek ten iryd to zaraz znowu przerobię. 4, 5, 6, 7, 8, 9. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. Dobra, zrobimy kolejne 3 pręty. Żeby było miejsce też. Amelinum. I złoty posążek mamy kolejny. Dajmy go sobie na łóżeczko. O. Pyk. <laughs> Złote nasionko. O. Złote nasiono to ja bym tutaj wrzucił. Żeby dawało jeszcze więcej. Dobra. Tak. <clears throat> Można jeszcze jedną rzecz zobaczyć. Aby tam u góry już się nie roztopiło. O, kolejny glonik. Fajnie, fajnie. Przydadzą się później. Tutaj ten za wiele też nic nie robi. Do tej pory nic nie rozwinął. Chyba że ich będzie trzeba na pół planety rozrzucić po jednym. Tak obok siebie. Zobaczmy, czy się tu roztopiło w końcu. Roztopiło, proszę Państwa, i mamy osm.
Mamy osm, mamy siarkę. Superancko. Mnie się to podobuje się. Nie wiem jak wam. Może akurat jakaś skrzynka jeszcze będzie z tymi? Jakimś mikrochipem gdzieś schowana? Ukryta? Ale tego osmu i siarki się nachapiemy. Super, super. Tu kolejne coś będzie. A na to to jeszcze będziemy musieli trochę poczekać. Ale tego tu jest, no. Już nic więcej nie ma? A no nie. A co my tu mamy? Jakaś mgła. Nadstopy. Iryd. No tutaj chyba nie byliśmy. Jeszcze. Ale tu jest tego wszystkiego. Ja pierniczę. Ohoho. Co my tu mamy? Butelka wody. I to wszystko. Co to jest? Jakaś lawina piaskowa. Myślę, że tu za chwilę jeszcze wrócimy. Zobaczymy sobie to miejsce.
O, tu coś jeszcze do sprawdzenia jest. Stawmy to wszystko. 15 siarki. Uhuhu. 11 osmu. Fajnie, fajnie. Stopy. Grid. I to dajmy do różnych. I lecimy tam z powrotem. To prowadzi gdzieś tam, w tamtą stronę. Generator glonów P2. Kurde, akurat nawozu już nie mam. A niech to. No chwilę nam to zajmie. To jest? O kurde. Co to jest? Kolejny klucz. Ale całkiem sporo nadstopu. To mnie najbardziej cieszy.
Myślę, że jakoś przy okazji to znajdziemy. Miejsca trochę jest, lecimy dalej. Tu mamy jakieś zasobniki. Ile się nie mylę. Ale niestety nic tu nie ma. Szkoda. Dobra, przejdźmy sobie na tą drugą stronę, bo tam chyba była ta pustynia. No chyba, że się nie da. Kolejny aktywator. A nam by się jakieś kolejne mikrochipy przydały, a nie aktywatory. Halo. Aczkolwiek myślę, że przy tym wraku sobie na dziś skończymy. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, komentarz, ewentualnie suba na kanale. No i widzimy się już jutro. Trzymajcie się. Cześć, cześć.